Got me locked up.
Sam, listen. I'm gonna get you out of there. Captain is injured. Our crew is scattered. Got to find them. I have a bad feeling about this. If I don't survive, none of us will.
Siemaneczko, dobyściaki, z tej strony Bora, to już jest 11. odcinek z gry Tomb Raider. Ostatnio udało mi się ten maszt duży uruchomić i połączyć się z oddziałem jakimś ratunkowym. Teraz czas zapalić ognisko duże sygnałowe. Zobaczymy, co tu będę musiał zrobić, aby to ognisko rozpalić. Tu jest coś za cicho.
Zbiorniki paliwa.
Tu jest zdecydowanie za cicho.
No, muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
O! Tak, Lara, musisz podpalić paliwo. Tylko żeby tego paliwa razem z tobą nikt nie podpalił. Naboje. Ale mam full. Tu coś jest pochowane? Nie ma nic. Tam jest jakiś hangar. I tam sobie wejdziemy. O. Że was nikt nie pochował? <laughs> Haha. Tu nic nie ma ciekawego? Nie ma. Czyli wejście do hangaru jedynie. Tu żadnych ognisk nie ma. Ale przeszukam wszystko. O! No tak, iskra jest. I pochodnia również. <laughs>
To powinno załatwić sprawę.
No ale... Okej, o, fajnie, mogę sobie teraz odpalać za każdym razem. Świetnie, podoba mi się to. Idziemy to podpalić. Szczur, uciekaj! Czemu Lara idzie, a nie biegnie? Co jest? Helikopter, nie, samolot. Straż Wybrzeża. O, o. Ktoś tu ma władzę nad tym. Nad pogodą. Kurwa, Lara, ten samolot do ciebie leci.
Niewesoło. O fuck! O fuck! Na lewą stronę, dobra. Jeszcze? Wow, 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 wow! Zajebało mnie? Dobra. Muszę sunąć na dół. Wow, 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 wow. Złap się. Okej. Ale ten silnik! Udało się. <laughs> 500 doświadczenia wpadło. Ja pierdzielę, ktoś tu ma władzę nad pogodą. Jak to możliwe? Czy to Putin? Srebro w powietrzu ten? Tlenek srebra, czy jak to się nazywa? Rozsiewa, żeby była pogoda? Przeżył.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Spoko. Tam. Ale tam już nie wrócę. No raczej nie. <laughs> Dobra, dobra, nie ma się co kompromitować. Przecież tam nie wrócę. <laughs> Chcę łuk. Trapez? No zaraz to wypróbuję, zaraz. No w sumie i teraz, bo tu już i tak nic nie ma. Kurwa, jaka ta gra jest zajebista. Okej, w ten to sposób. What the hell? Co ja zrobiłem źle? Zaraz spadnę. O kurwa. Ej, nie wyskoczyłem. Znaczy wyskoczyłem, ale za późno. <laughs> Lara mi zginęła po raz 16. Czyli trzeba to szybko zrobić, okej. Dobra. Teraz. Do góry, do góry, Lara, do góry. Już nie wiem, czy to do góry miało być. Trapez! Patrzcie, jak zjebałem. Ale nie jest źle. Chyba. O, w powietrzu nawet mogę skręcać.
Dobra. Wow, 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 wow. Udało się. Jakieś dziwne salto zrobiła, czy co? Cała wioska na górach poszła się jebać przez Larę. Znowu ten z tarczą. Kurde, zajebał pilota.
Laro, jesteś tam?
Wiem, że mnie zabijesz najprawdopodobniej. Udało się, czyli muszę dać mu, że mnie trafił jeden raz. I wtedy dopiero do niego jebać. Gdzie jest ten pilot? Ale po co ja to zrobiłem? I don't nie wiem. Dobra, tam mam iść. Czyli wrócę się na chwilę tutaj. Może coś tu znajdę. Kurwa, fajna taka wioska na skałach, co? Zajebiście to wygląda. Myślę, że nawet na pewno coś tutaj znajdę. Łuk. Znaczy strzały. Lara, cóż ty robisz? Tutaj na górze chyba nic nie ma, ale sprawdzę to jeszcze. Coś tu może być. Haha, jest! I to duża skrzynia. 25 tylko wpadło. Lepszy rydz niż nic. A ja wiem, jak się już mam opuszczać. Tak. <laughs> Dobra. Ciśniemy tutaj. Cóż my tu mamy tam dalej? Nic. Obozowisko. Punkt umiejętności jest.
Nie mogę przestać o tym myśleć.
Świetnie.
Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot.
No właśnie.
Nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie. Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego. Powinnam była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
Gdzie jest to, że mogę więcej nosić? To mam jeszcze zablokowane. Sprawdźmy sobie walkę, ale też chyba nie. No.
Nie, to już robiłem, nie? Tak, czyli łowy chyba. Ale to mam niestety nie do odkrycia na chwilę obecną. Czyli przetrwanie albo walka. Co byśmy sobie tutaj wzięli? A to co to jest? Dodatkowa amunicja, czy ja wiem. Dodatkowe punkty doświadczenia. Ale jeszcze mam walkę, czekajcie. Nie. Przetrwanie. Po kolei sobie zrobimy. Zrobimy sobie sztukę przetrwania, zdobądź dodatkowe punkty doświadczenia dzięki oprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywnością. To sobie opanuję w tej chwili. Okej. Sprzęt mam mało, więc nie ma sensu. Czyli idziemy dalej, tak? Co to mi takie dynda? Dyndadełko. Dobra, idąc nie wiem. Gdzie mam iść? O kurwa. Nie pokazuje mi, gdzie mam iść, ale prawdopodobnie tutaj.
Laro! Co się do diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze.
Wracaj?
Ruszam.
Ale że jak wracaj? No. Dobra, na spotkanie z Rotem. A, czyli Lara sobie to sama odpala, świetnie. A na łuk zawsze sobie mogę przełączyć. Kurwa, to są zapewne piękne widoki. No. O, Lara coś zwolniła. <coughs> Sorry. O kurde.
Tam! Wziąłem ją z flanki! Mamy ją! Na nią!
Nie macie mnie. Hehehe. O, karabin. Lara znowu brudna. Zdobyłem linę. Kurde, ta gra jest świetna. Co? W to?
Ha, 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 ha! Rozwaliłem im ten domek śmieszny. Tam są. Nie dostał! Dobra, ten dostał. No, wychylaj się, Zośka. Pięknie, prosto w ryj. Na górze nic nie ma?
Musi być jakaś droga na górę.
To sobie też rozpieprzę. A to? Co mam z tym zrobić? Kurde, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Tam coś spadło stamtąd. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, słuchajcie. Choroba, no nie wiem. Ale nic to, przecież to i tak teraz już za późno, nie? Tam jest jakaś skrzyneczka. A pewnie, że tak. Tak, tylko jak tu wrócę? W ten sposób. <laughs> I teraz tu skok? Tak. Dobra, dobra, dobra. Tam się nie da. Czyli tylko i wyłącznie tu. Przeszukam sobie kolejne ciało. Tam jest jakieś wyjście. No i tam mam iść, ale ja chcę zobaczyć jeszcze tutaj. Ten budyneczek, który... Ta chatka, która była na górze. Coż my to mamy? Znowu skrzynka, świetnie. A, 5 tylko. O, lepszy niż nic. Tu nic nie ma. Przynajmniej na chwilę.
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
Okej. Nie wiem, co mam zrobić, ale to zaraz rozkminię. Tu nie ma nic. Najprawdopodobniej... No właśnie, mam to jakoś zawiązać o to.
Lara, weź, że wyciągaj łuk w końcu. Tak, jest! Dobra. Trochę łatwa ta gra, tyle wam powiem. Świetnie mi się w nią gra, bardzo fajnie. Ale wydaje mi się troszkę jednak łatwa. Za łatwa. Się nie da wskoczyć? Na razie nie. O, czyżby tu jakieś wilki znowu były lub coś w tym stylu? Jak mam tam wskoczyć? Już musi się dać, bo skoro tam jest ten... Otóż to. No ale tam chcę wejść. <laughs> Dobra, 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 dobra. To ja sobie przeskoczę tutaj jeszcze raz. O kurwa. Nie, dobra, spoko, da się. Tędy muszę chyba wyjść, nie? I spróbujemy to zrobić jeszcze w ten sposób. I przywiązać. No i dobra, i gitara. Dokładnie tak. Opuścimy się. I wpadły kolejne rzeczy. O, i teraz już nie ma sensu sobie jaj robić, więc na dół. Tu coś jest. Ciekawe, kiedy będą jakieś wilki lub coś w tym stylu. Co się da otworzyć? Wydaje mi się, że tak. Tu oprócz... Nie ma nic. Oprócz strzał. Dobra, podpalić się tego nie da. Więc jedyne wyjście... Takie. I wyrwać te drzwi, tak? Tak. Tam mam iść? Tam. Po cóż ty to, Lara, zapalasz? O, o. Znowu jadę na dupie.
Rod.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Rod.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu
A drugi pilot.
Drugi pilot.
N-177A.
Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie.
Zaraz ci pomogę.
Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Proste.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Rod.
Też bym tak uczynił. No dobra, czyli musimy iść w tamtym kierunku. No tak. Gdzie jest Rod? Tutaj. Obozowisko mamy też tutaj. Da się coś? Umiejętności jakieś? Nic. No to zamykamy. Nic tu nie ma. Lecimy do niego. Albo wiecie co? Zrobimy to już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się ten odcinek podobał, standardowo łapa w górę oraz jakiś komentarz. O tym nie zapominajcie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, uczyń to. Będziesz na bieżąco z Larą Croft oraz wszystkimi moimi innymi filmami. Trzymajcie się cieplutko. Do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa.